Jak wszyscy dobrze wiemy, niedługo rozpoczynają się Mistrzostwa Polski w FIFA Ultimate Team. Wiemy, że też, że nie jestem jakimś wybitnym zawodnikiem, jeżeli chodzi o ten aspekt. No a mam 7 dni, gdyż 14 lutego jest pierwsza faza turnieju. Mam 7 dni na przygotowanie, więc specjalnie na tę okazję przygotowałem nowy team. Za chwilę zobaczycie, jak wygląda. Po pierwsze, formacja 4-1-2-1-2. Po drugie, w ataku trzeba mieć silnego oraz szybkiego. Jest silny Martinez, jest szybki Ibarbo. Po drugie, trzeba mieć szybkich, bocznych pomocników. Mam Cuadrado, mam Armero. Po trzecie, albo i po czwarte, trzeba mieć dobrych środkowych pomocników. Mam Guarina i mam Quintero. Po ósme, trzeba mieć dobrych środkowych obrońców. Mam Chielliniego, mam Ogbonnę. A po 23 trzeba mieć solidnego golkipera. Sirigu jest tutaj. I proszę państwa, proszę mi nie mówić, że tutaj no podałeś buraki do siatki, dośrodkowanie. Nie obchodzi mnie to. Ja będę grał, żeby wygrać, tak jak na turnieju. Na turnieju nie będzie litości, na turnieju liczy się wynik, a nie styl. Będzie bójda. Chociaż ma właśnie wolnych środkowych obrońców, którzy za to mają dobre główki, więc payback is a bitch może tak być pod koniec meczu. Przewiń! Przewiń! Och, mam puścić hymn Ligi Mistrzów? Nie wiem. Nie jest Liga Mistrzów, dokładnie. LOL! Jak? No, Jovetic, naprawdę. Stałem, on też stał, nie nabiegał. No oczywiście, no. Brawo, brawo, nawet teraz. A teraz już powtóreczki nie pokażę, ja bym chętnie zobaczył, pokazał. Jak to FIFA mnie oszukała. No, gratulacje Sirigu, od tego jesteś na tej bramce. No i teraz przecież było 2-0, bo no, co? O Jezus Maria! Dlaczego wykorzystujesz jakieś głupie, randomowe free kick? O, dokładnie! Fuck you! Gdzie jest ten twój własny rzut rożny? Od razu destrukcja automatyczna. I teraz. O wow, kapitalne podanie. Palce lizać. Guarin, Guarin, Guarin. Dobrze? I na Ibarbo. Wyszedł. O, ręka. Fuck you! Dokładnie. Fuck you! No i teraz Armero wreszcie. O, gratulacje, świetne wykończenie. GG.
A moi obrońcy nie nadążają, mimo że napastnik jest w ich tempie, jeżeli chodzi o statystyki. A, tradycja. To mijasz się z piłką, naprawdę, człowieku! W okręgówce grasz czy w Ultimate Team, no. Jesteś złoty, silny i OP czy do dupy, ja nie rozumiem ciebie. Jak ja tu mam mistrzostwa wygrać? Ja tu mam jakiś mecz mam wygrać w tych mistrzostwach, jeżeli tak masz grać, no. Wypchnij go, dobrze. Jezus Maria, wykończ. Wykończ taką sytuację. No i koniec pierwszej, jakże świetnej połowy dla mnie. I ja mam wygrać jakiś mecz w Mistrzostwach Polski. Muszę liczyć, że trafię na PLK Damiana, bo inaczej chyba nie przejdę do następnej rundy, no. Takie są fakty, proszę państwa, i trzeba je stwierdzić jasno i wyraźnie. No, i to są statystyki po pierwszej połowie. Tak, takie strzały. Posiadanie jest równe, więc fuck you, EA, just fuck you. Teraz, wreszcie. Dawaj Martinez, Martinez! LO! <laughs> To nie był nawet strzał, ja chciałem podać na buraki do siatki, a tu gol. No dobra, może być i tak, no. On jest na tyle OP, że nawet z podania <laughs> lądują w siatce. <laughs> Martinez, Martinez, we are back into the game. Haha, znowu ci to nie wyjdzie, kolego. <laughs> Wow, świetnie. Broni Sirigu! Ho, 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 ho. Stalowe ręce! Nie, nie przebijaj tego! Patrz i płacz, jak to mogłeś? Sirigu! Stalowe ręce, nie do przejścia. <laughs> Nie, kolego, nie. Teraz. Jest wolna strefa. Oczywiście przepychacie mnie. Teraz nie ma opcji. Uciekaj, Ibarbo! Wiktor! Wiktor Ibarbo! <laughs> Haha! Sit down! Sit down! Sit down! The beast is unleashed! Ha! Yes! Finally! Wreszcie! Zaczyna, no widzicie? Przy takim pressingu nawet się nie poddaje. Może jeszcze raz? <laughs> Why not? <laughs> 3 minutes! And it's 3-2. Widzicie? To jest cała magia. <laughs> Cały mecz się rozstrzyga w przeciągu 2-3 minut. OTT, OTT. I co mówiłem? <laughs> Znowu 2 minuty <laughs> jest 3-3. Nie no. W sumie. Brawo, brawo.
No brawo, jak to przeszło! Brawo Terry, brawo Vidic! Martinez wreszcie was Ej, co on się stało mu? O, wstał. <laughs> Jest! No właśnie, can you hear me now? Can you hear me? No za pierwszym razem się udało. Za drugim już nie. Loris nie miał szans. No wiecie, Guarin moc. Guarin moc. Guarin. Guarin! Guarin! Ho, ho! Freddy Guarin! Koniec! Koniec! Podkreślenie! Bottom line is there! <laughs> Haha. Widzicie, to jest trzy gwiazdki sztuczek, a te barany nawet nie potrafiły mu piłki zabrać. Już nie mówię, że to ja jakoś go <laughs> wykiwałem. <laughs> Prostymi trikami go przeszedłem. Okej, jedziemy runda druga, co? No ostatnim kolesiu, kot musiałeś mnie zatrzymać. A mecz się kończy 5-3. I co? To on chyba wyszedł, mam taką nadzieję, nie? <laughs> Sit down. Fuck you, EA. Fuck you. Dlaczego się tego nie spodziewałem? Dlaczego się tego spodziewałem? Tak, wygrywam 5-3. Mecz się zakończył. Były już statystyki chyba. A mecz się rozłącza. Właśnie, co za idiotyczny system. Kiedy jeszcze liczy trwanie meczu, kiedy już jest animacja końcowa i zawodnicy się już dawno rozłączyli. Tak, w trakcie animacji końcowej zawodnicy już są rozłączeni od siebie, gdyż wtedy już można przewijać bez zależności rywala, więc dlaczego w tym momencie mecz się rozłącza, kiedy on już jest zakończony, no? Puknijcie w głowy jej, bo naprawdę jest wysoki poziom frustracji. Jak mi się takie coś zdarzy na Mistrzostwach Polski, to co wtedy, no? Koniec będzie, no odpadnę, bo on powie, że rozłączyło mecz przeze mnie po ostatnim gwizdku. Brawo, brawo, brawo jej, brawo, gratulacje.